Witam Was serdecznie dnia kolejnego. Korzystając z pięknej pogody, idę tam, gdzie kiedyś Wam pokazywałem w jakimś filmiku. Pokazywałem Wam w jakimś filmiku, gdzie planowałem dojść i nie doszedłem. Dlatego idę dzisiaj. Rano trochę pokropiło, a myślę, że... O, zobaczcie, jakie wykropy. Muszę uważać, żeby mnie nie przejechali. Jadą i się bawią komórkami, tak jak ja idę i się bawię komórką i zaraz... Idę poszukać tego. No, dzisiaj słońce trochę wyszło, jest trochę wiatru, ale jest tak parzy, parzy dzisiaj. Nie dogodzisz tą pogodą. Raz parzy, raz smaży, raz leje, raz zalewa. Chociaż tam za mną widzę, że jakieś chmury się zbierają. Idę, tam wam rzuciłem filmik o co było po trzęsieniu ziemi, co tam się w chacie porobiło. Sobie pooglądajcie. No a tutaj pokażę zaraz, z jakiej cegły coś jest budowane tutaj. No widzicie, jaka grubość cegły? 5 cm. Z takiej cegły są budowane ściany. 5-centymetrowe cegiełki i one nie są... Ile to zaprawy trzeba na to, tak? No tam chłopaki coś naprawiają, widzę właśnie się bawią. Dobrze, idziemy, atakujemy. Gościu siedzi i łowi ryby. Ale nie wiem, czy coś złowi. Salamat, sorry, man. You catch any fish? Any fish? Musisz jechać do Dziębowa, do wujka Tadka, to by cię nauczył. Ah, you have some. Ah, one. O, złapał jedną rybę. Tutaj raczej tilapie. Do wuja Tadka do Dziębowa musi jechać, to jeszcze naumie. Ale widać, że chodzą tutaj te tilapki. Tylko nie wiem, jak oni je łapią. Widzicie, tutaj, czy one zbierają coś z ziemi, z wody. No i tak se gości siedzi i mu leci co gdzie jedną złowił.
No, a rzeka wygląda tak, nie? No Noteć do wuja Tadka by musiał. A, to miał zarzucone. Ale nie ma. A nie wiem, jak na jakiej zasadzie oni tam mają coś, jakąś pastę i tą pastę zakładają na haczyk i łowią na tą pastę. A, dobra, idę. See you, mate. No. Także widzicie, tutaj przyjechał sobie skuterkiem. Zobaczcie to, jak ładnie. Zobaczcie, jakie potężne palmy. Są pierwszy raz takie wielkie palmy. Czy moja ręka jakaś mała do tej palmy. Pierwszy raz widzę takie wielkie palmy tutaj. Ale są olbrzymie. Teraz jak idę, to... O, ale palmidło. No, teraz mam przy drodze. A tu jest do wynajęcia. Idę, szukam, może znajdę wejście tam na tą, bo to jest, jak to powiedzieć, może to jest tylko dla miejscowych, znaczy dla mieszkańców, tak? Może nie uda mi się tam wdrapać. Spróbujemy. Tak wygląda miejsce handlu. Tak wygląda miejsce handlu. Taki daszek, żeby nie kapało. Przychodzi ktoś, już tutaj widać, że ktoś z tego nie używał już dawno, ale i tutaj sprzedają jedzenie. Tam widać wysypane. I tu sprzedają jedzenie w takich warunkach. Zobaczcie, zobaczcie, ile jest kurzu na tym. Co, wyobraźcie jedzenie tutaj. Ja jakoś sobie nie mogę wyobrazić, dlatego nie jem. Przy ulicach nie jem. Wolę iść do jakiejś zamkniętej takiej knajpki i coś sobie zjeść. Idę sobie dalej taką. Kiedyś już tu wlazłem. Zobaczcie, jakie drzewka. To jest taka zamknięta trochę dzielnica. Po drugiej stronie, nie wiem, czy to jest szkoła, czy coś tam w oknach widzicie. Widzicie, są takie twarze dzieci. Mercedes. Bo teraz idę, a tam malują, odświeżają. Idę w kierunku właśnie tego, co nigdy nie mogłem znaleźć, ale nie wiem, czy tam dojdę, czy tam wejdę po prostu. O ile dobrze myślę, że to jest ten kierunek, nie?
A, miło, trochę wiatru jest tutaj i trochę w cieniu, to zawsze inaczej. Tam widzicie ten budynek? Tak mi się wydaje, że to jest ten. Jeżeli nie, no to zobaczymy, co tam jest jedynie następnego dnia. Następnego dnia zrobimy znowu wycieczkę. Widzicie? Tu wlazłem do takiej rezydencji, tam jest brama główna, ja wlazłem płotkami. No tutaj to same takie wille są, nie? Bogata dzielnica, dlatego tam jest chroniona. No ale zobaczymy, ja tu zmierzam do tego budynku. Zobaczymy, czy dobrze idę. Takie kwiatuszki fajne, nie? Siedzi na tych kwiatach? Czy mi się wydaje? To rubal. Ach, to jest przeskoki. Tu jest kampus. Tam siedzą wartownicy, strażnicy, tam jest kampus. Nie wiem, czy mogę to nagrywać za bardzo. College Campus. Jakieś obozy college'owe. Ale widzę, że tutaj chyba nie wszyscy są zrzeszeni. Już tu można wejść, tędy można wejść. Szkoła, tam jest szkoła. Nie wiem, gdzie jestem, no ale zaraz się dowiem. Tam jest szkoła. Jakaś. Singapur. Singapur. Coś Singapur. A, Singapur Intercultural. A, widzicie, to tu wszystkie kultury są, tam są flagi. Brytyjska, amerykańska, nie, to nie jest, to jest chyba Nowa Zelandia. Chińska, francuska. A tutaj widzicie, to jest Singapur Intercultural. Tam są flagi różne. Oczywiście czerwono-biała. Czerwono-biała to jest tutejsza. Tam jest brytyjska, jest czeska stara, francuska, amerykańska, szwedzka. O, to wszystko. A ja nie wiem, gdzie ja jestem. Jestem pod tym wieżowcem wielkim.
Ale co dalej? I gdzie dalej? Żeby się przedrzeć, to nie mam pojęcia. Mówię wam, że to nie jest takie proste się dostać gdziekolwiek. Wszystko po zakazami obwarowane. Tam do góry wejść nie mogę, bo tam jest brama. Spróbuję obejść ten blok w koło. Zobaczę, gdzie się wydostanę. W sumie powiem wam szczerze, że to nie wiem, gdzie jestem, ale zobaczcie, jaki fajny bus. Datsun. W jakiej firmie jest Datsun? Nie mam pojęcia. W jakiej firmie to jest Datsun. Ta maszynka fajna, nie? Ja to lubię takie kwadratowe samochody. No i tam się niestety nie dostanę, bo tu znowu zapory. No nie ma szans. Nie wiem, jak tam wleźć. Wszedłem tam w koło i nie mogę się dostać. Idę szukać czegoś innego. Tam jest, za mną jest główna droga, ale mam jeszcze trochę chodzenia. Widzę, że burze gdzieś przeszły bokiem. Idę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Spokojna ulica. Nie ma tych spalin, fajnie się chodzi. To takie wille tam widzicie po drugiej stronie. Taka dzielnica willowa. No, tutaj ja cytuję. Tak jak w Polsce. Coś tu i to tutaj mało. Takie kwiatki jak w Polsce. Chyba że się mylę. A, ło, tu mają takie tuje jak mój tato przy domu. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, gdzie dojdziemy. A sobie grają w piłkę chłopaki małe. To jest tak jakbym plac zabaw. No i tam mecz. Ale to jest tak jakbym obchodził te całe osiedle w koło, wiecie. Tam się nie mogłem wydostać z tamtej strony. Nie mogłem się wydostać z tamtej strony. Prawdopodobnie idę w koło. Tak mi się wydaje, idę w koło tego osiedla. No ale bynajmniej tutaj dosyć spokojnie jest. Nie tak jak przy tych głównych drogach, nie ma czym oddychać, hałas, spaliny. Przejdziemy, zobaczymy. Śmieci, śmieciarka. A tam dojdę do głównej, to jest blok B jakiś. Idziemy do bloku B. Kot i szczur. Szczur przy śmietniku, kot będzie na niego polował. No, szczur uciekł. Jeszcze tam jest łepek za śmietnikiem widać.
Szczury w biały dzień. Pani kota, jedź pani kurwa, zostaw kota. Kot dobrze wie, co robi. Szczur przyszedł z powrotem pod śmietnik. Co ten szczur nie widzi tego kota? Wszyscy mnie objeżdżają, nie wiedzą, o co chodzi. Widzicie? Ciabnął go, ale mu nic nie zrobił. Tak kot zapolował na szczura. Szczury się wcale kotów nie boją. Widzicie? Szczury swoje, a szczur idzie do kota. To jest ciekawe, nie? Szczur bawi się z kotem. Dobra, idę, bo korek zrobiłem. Chłopaki coś tam łowią w tej rzece. Nie wiadomo, co oni tam łowią. Hello! Coś tam łowią, ale co to nie wiadomo. Mają siaty, może kraby jakieś albo coś. W każdym razie coś tam poszukują. Jakbym poszedł, wypłynął tą rzeką, to może bym dopłynął do... Bo to mi się wydaje, że to jest tam... Ta rzeka płynie obok tego. Ja tam kiedyś byłem, ale też nie mogłem wejść. Nie mogę się dostać, bo z wszystkich stron pilnują. No. I to jest najgorsze. Nie mogę się tam przebić, bo to jest tak jak do mnie na przykład. Muszę powiedzieć, po co tam idziesz, tak? Muszę mieć jakiegoś znajomego, żeby mnie zaprosił i wtedy mogę tam się dostać. No nic, to szkoda. Szkoda. Niestety tam się nie udało mi dostać. Idę, ale za to idę jakąś inną drogą i sobie patrzę, co tu można kupić. Czy są jakieś restauracyjki, jakieś jadłodajnie takie małe. Przy drodze. To wszystko jest pozamykane. Wszystko jest pozamykane i nie mogę się niestety tam dostać na ten. No trudno. Pędzę w stronę domu. Pędzę w stronę domu. Jakąś nową ulicę, to jeszcze nie szedłem. Zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi. Znaczy mniej więcej wiem, gdzie wyjdę. Nie przejdziesz, nie przepuszczą cię, zabiją cię.
Gdzieś takimi trzeba się przepychać, bo tu muszę iść przodem do nich, bo nie wierzę, nie mam do nich zaufania, jak nadjeżdżają z tyłu. No. O, tu można sobie to wyrentować, znaczy wypożyczyć, wynająć. Tutaj jaka wielka taka willa. Siedział ktoś. No to potencjalny gościu. Wybuchowy gościu. Tutaj macie klinikę Grahama. <laughs> Klinik Hukum. Lekarza może powiedzieć. A tutaj jak zwykle te Indomarty wszędzie. Jedzonko wszędzie, no tak jak przy każdej ulicy, nie? Tak sobie patrzę, może znajdę coś fajnego do jedzenia. Bo to ostatni ten kurczak, co kiedyś tam robiłem wam wyprawę. Znaczy chodzi o tego drugiego. Ta sama filia, tylko że drugi sklep. Całkiem inny kurczak, nie do zjedzenia, niedobry. Wiór. Patrzcie, jakie wozy. Fine, thank you. Już się wszyscy się cieszą. Czekaj. Chłopaki chcą, a tam jaki atleta. Chłopaki chcą foto. A jeszcze cała wieśka się, wieś się cała zleci. O, to jest do wynajęcia. Do kupienia można kupić. Ciekawe, ile by chcieli, ale tutaj jest. O, fajnie. No już po sesji. Chłopak mówił po angielsku, widać, że to mówi, że uwaga, mam uważać na policjantów. Bo policjanci wymuszają pieniądze. Zobaczcie, jaka willa. No prawdopodobnie on sam wygląda jak policjant, bo sam wygląda. Był policjantem, bo mówi po angielsku. Większość policjantów mówi po angielsku. Ten akurat mówi bardzo dobrze. Widzicie, jaka się marnuje willa? No ale cóż, w Polsce też się takie wille marnują. Się odbijam w stronę domu. Macie BMW. Naprawiają M-ki.
Jakie macie eleganckie BMki, a tutaj macie, nie wiem co to jest. Naprawiają BMki, a tutaj takie różne inne. Powiedział, że BMki ci nie naprawią tutaj. Naprawią. Jakieś motory. Tu taki motor ładny stoi. Nie wiem, co to jest za maszyna, bo ja się na tym nie znam. Ducati. A, Ducati. No, to taka ładna maszyna, nie? Ducati. Mają. Ci, co mają kasę, to mają. Wszędzie ci, co mają kasę, to mają, nie? Można sobie włosy zrobić. Mogą ci włosy posadzić w laboratorium. Tutaj też coś chłopaki robią. To taka motoryzacyjna jakaś. <laughs> Się chłopak cieszył. Trzeba uważać, żeby mnie nie przejechali tutaj. Zobacz, jakie rezydencja w środku. A w środku Wi-Fi, internet, open house. Nie wiem, czy tu ludzie mieszkają. Pod taką wieżą. Ja bym nie chciał mieszkać pod taką wieżą. Mówią, że to niezdrowo mieszkać pod taką wieżą. Tutaj jaki apartamentowiec. Jeszcze na razie tu nikogo nie ma, ale zobaczcie, jaki to tak ładnie wybudowali, nie? Mają czas, to wybudują. Oni się nie spieszą. Nie spieszą się tutaj z budowaniem. Bynajmniej z tego, co ja widzę, tak? No ale takie apartamenta przy takiej drodze, skutery, smród, no a obok takie apartamenta. Tu smród, spaliny, samochody. Mura się spsuła. Nie, specjalnie to zepsuli, coś tu wykopali. Albo wykopali, bo się spsuła. <laughs> Chłopaki coś tutaj budują. Plac budowy. A ja dochodzę tutaj do Alfamidi. Tam niebieski to jest szpital. Ja muszę skręcić w prawo. Odbić w prawo i później... Nie, no i powinienem dojść do mojej drogi, nie? Do drogi do domu. Chyba że w prawo to nie dojdę.
A, tam są te wieżowce przed moimi, tutaj jest szpital. Muszę iść tędy, no. To jest moja droga. To już jest moja droga. Do domu, tam jest mój wieżowiec. No ładną rundę dzisiaj zrobiłem. Później wam powiem, ile kilosów. Ja przejdę na drugą stronę, bo po tej stronie jest niebezpiecznie. Tu chłopak z balonami jedzie. Chłopak, no facet. Ja so po takich tych chodzę. A, ruszyła kolejka. Muszę uważać teraz na milicję, bo jak mnie milicja dopadnie, to będą kazali mi zabulić. Tak jak w tym. Tak jak ten mówił, nie? Tam właśnie jedzie. A chyba nie po mnie. A ja tutaj jak mam przejść teraz? Chyba że tam samochód będzie przejeżdżał. Masakra, co? Jak ja mam przejść? Ani z jednej, ani z jednej, ani z drugiej strony. Dobra. Przejdę się tutaj do skrzyżowania, zobaczę. Może się uda. Widzicie, w nawiązaniu do... O, chłopaki się bawią samochodzikami takimi zdalnie sterowanymi. A, się bawią, co? A w nawiązaniu tutaj do tego, co wam powiedziałem, widzicie? Oni tutaj, konstrukcja jest żelbet i między tym jest suporeks. Suporeks jest położony na ósemkę, czyli ściana ma 8 cm. Żeby chociaż 12 było, a nie, to wszystko jest 8 cm ściana. To są te wieżowce takie, co koło mnie są. To jest w nawiązaniu do tego odcinka, co wam zrobiłem na temat tego trzęsienia ziemi. No jak to ma się nie rozwalić, nie? Może dlatego jest używane lekkie materiały, żeby po prostu żelbet zostanie żelbetem, a suporeks tylko odpadnie, nie? Dobra, pędzę do domu. 10 minut i będę w domu. Dobra, to na razie tyle, trzymajcie się. 8 km ponad przeszedłem, starczy na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was i do zobaczenia.